Siemanko, ziomeczki.
Siemano.
Nadszedł czas na przetrwanie poczekalnia.
Ale będzie pompa tutaj.
Rozpocznij grę. Mapka na oszarach.
Już tak, tutaj nerwy zżerają. I wkurwienie na tą grę.
Przesadzasz. Spokojnie.
A na jakiej mapce gramy? Graliśmy?
Wytrzymamy trzy minuty i będziemy bossy. Śmierć to jedyne lekarstwo.
Graliśmy na tym?
Na bagnach taka mapka.
Aha, tam to taka ta...
Bagienna gorączka. Śmierć to jedyne lekarstwo.
Ta.
Przetrwanie. Dołączenie do gry.
Hm.
Występują w rolach głównych Alice Koch, D L dwa A F. Czy to
A F? O kurde.
dobry taki skin. A F. A F.
Af. Paf.
Paf, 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 paf.
A kiedy mamy ten? Czy jaki mamy najlepszy czas tutaj?
E, zaraz ci powiem za trzy, dwa, jeden, zero, cztery, pięćdziesiąt trzy. What the hell? Jest, dobra. Ja już jestem na pięknej grze. Zgarniam moją kochaną M szesnaście. Broń jest, jump jest i jest kill!
Dobra, lecę po jakieś... Tu jest adrenalinka, albo nie.
Już wymordowałem amunicję.
Leki sobie wezmę.
Nie wiem, czy ten Scarlighta nie wziąć.
No, ja już mam full leku.
Czekaj, czekaj, idę jeszcze po dopiekające. Latareczka. Na F. Na E się zbiera. Ja już mam w sumie właściwie wszystko. Ale rozstawiamy to?
No ja też.
Rozstawiamy to?
No to dawaj pierwsze bez tego, na hardcora.
No dobra. To co? Ready?
A gdzie lecimy w ogóle?
Set aim. No ja bym proponował tam na górę. Jak już na start, to myślę, że tam będzie w porządku.
No, tam na górę. Tutaj?
No jakby co, to masz po drabince wejście. Nie, tam jest dosyć ciężko. Tam, tam się bronimy, jakby było nas więcej. Ale teraz możemy iść śmiało do góry tam.
To lećmy.
Ja pierdolę, czaj to.
O, biorę sikierę.
Ja pierdzielę, no nie mówię, że tu brata ci powiesili.
Siekiera.
Siekiera motyka. Przygotuj się do walki z hordą.
Krowa, dupa.
trzy, dwa, jeden, zero, go. Let's do this, zaczynamy tą imprezkę.
Tylko bo chcę walnąć ten Benę.
Poczekaj, czekaj, jak ich będzie więcej. Tylko żeby cię nic nie zasało na zewnątrz. Boty wbijać.
Myślę...
Przyjąć pozycję bojową. Ej, fucking... Fuck, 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 ej, ej, Charger!
Gdzie?
Hunter, na mnie!
O, Koch cię uratował.
Jedyny, który ogarnia.
Mam w sumie rację. Ja nie ogarniam.
Dobra, lepiej się cofnij do tyłu, bo jak cię coś tam zaśnie, to już będzie trochę problem.
A mnie tu nic nie zasie, stary.
Nie, poważnie, serio, uciekaj do tyłu.
Jak ktoś tu narzygał.
Mać. Dobra.
Pyk, pyk.
No chodź tu, Eliz.
Piękny.
Tam było?
Piękny szocik. Gaz, butlę gazowy. Uwaga, uwaga. Jest. Oj, oj, oj. Nie podoba mi się ten odgłos. No właśnie.
Patrz, stary.
Fuck.
Je, tu się na nie rzucają jeszcze. No dostawaj po ryju.
Come on, come on, no, reload!
Ginął stary czy co?
Jest, dobra. Jest, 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 jest.
Leży.
Ale ja muszę się koniecznie uleczyć.
Chodzą? No to się leczy. Ja tu w miarę osłaniam.
Osłanianie. Piękna kooperacja, panowie. Very good. Very, very. Uwaga, uwaga, tam jest gościu z języczkiem.
Ej, tam jest ten, no właśnie.
Dobra, ścisnąłem go.
Pyk, pyk. Jep.
Takie plecy to tylko u, dzik u dzika paśnika.
Tam chyba Jackie był. Ale nie, no. No nie wiem, no mniejsza z tym.
Strasznie to zadymione mam.
No bo tam ten żygnął, ten piernął.
Aha, dobra, czekaj, co tak cichutko. O fuck! Kurwa, no tak.
No to chowaj się, my cię osłaniamy.
No to już mam lojo. Okno, drzwi, okno, drzwi, drzwi, okno, dach.
Też żywi. Ej, przez dach że mogą wejść?
No, wbijają spokojnie.
O kurde.
Znowu ten hunter, ja... Dobra, wszyscy żyją. Gość jest na narkotyku, ale daje radę. Uwaga. Znowu będzie ciekawie. Dobra, rzucam bombę, rzucam bombę, rzucam bombę.
Coś tu się, ale, to, ale się trzęsie.
Może coś pomoże. Zleciały się tam?
Yy, nie, nie, nie.
Zleciały się, zleciały.
Tam jest Hunter.
O fuck. Nie widzę nic.
Nie mam ammo, stary.
Boomer. Kolejny zresztą. Ja nic nie widzę, stary, serio. Mam podwójnego żygę na twarzy.
To...
What the hell?
Dobra, ja spadłem na ziemię.
Dobra, lecę tam do ciebie, bo i tak muszę ammo.
Mam ammo, mam ammo. Poko.
Jest grubo. Się bawić, to się bawić.
Wchodzę.
Właśnie mnie rozjechał.
Dobra, nie.
Gdzie jest? Aha.
Gdzie ty jesteś?
Aha. Halo?
Halo, halo, no słyszę cię.
Ponowne łączenie z serwerem.
Ja cię słyszę.
No to genialnie. Halo, halo?
Halo, halo?
No to słyszymy się.
To git.
No serio? Tak się giera układała.
To zdupcyło się, czy co?
Czekaj, czekaj, a ty tam jesteś na tej grze?
No ja jestem, ja gram.
No to czekaj, to do ciebie dołączę. To chwilowo jakiś wywaliło mnie z dupy, nie wiem, o co chodzi.
On mnie dusi ten.
Dobra, wczytywanie zaraz.
Pobiłeś swój najlepszy czas, stary.
Ile masz? Ile jest minut?
Yy, trzy czterdzieści siedem, ale już umieram.
A... Kurna, ale leży na ziemi, czy jak?
No. trzy czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt.
A jak na boty? Czekaj, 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 bo czekaj, no!
No, wszyscy już leżą na ziemi.
Jakbym mógł teraz...
O rany. Pojawiłem się jako trup. Ale nie fajnie.
No.
Ale ja mam swój najlepszy czas, ale się nie mylę, ale to jest drużynowy. To nie wiem, czy to jest ten główny. Dobra, to teraz zrobimy taktycznie, co?
No, znaczy przynajmniej ja sobie swój czas najlepszy pobiłem.
Okej. No dobra, jest ammunition.
Dobra, ja lecę po co tutaj?
Tam jest ten prom. Nie, nie, nie. Teraz pytanie, albo idziemy tu.
Ej, właśnie, w ogóle nie, po, nie poszliśmy na ten prom zobaczyć.
No właśnie, ale ja nie ogarniam, o co chodzi. To jest tam tylko właściwie taka pomoc ci przypływa. To raczej się nie, nie da rady tam przedostać na drugą stronę, wiesz?
To Lipton.
Mm. Więc to zróbmy tak jak wtedy. Pójdziemy do tego domku tutaj. Chodź ze mną.
No.
No szkoda, że się to zmarnował, no ale dobra. I tutaj.
Podpali. No i w tym się.
Poznosimy tutaj wszystko. No tutaj nam dosyć dobrze szło wtedy, wiesz? Tak myślę, że jak już utrzymacie, to tutaj. Cholera chciałem.
Okej, okej.
To nic nie ma. Chociaż może na pace coś ma? Nie. Jednak nie. Albo tu. Tutaj też jest nieźle, cholera, ale nie ma stąd ucieczki.
O, tam jest bez ucieczki. Taki typowy hardcore.
Mm.
O, mam pomysł, stary. Chodźmy do tego.
No, no.
Tutaj będziemy stali.
Hm.
To będzie ładny rozdupc.
Nie, nie, to jest słabe, stary. Zginie w trzy sekundy. Zbieram wszystko, znosimy tam i będzie w porządku. Chodź.
Da się to jakoś tak wejść, nie wiem, na takie...
Dobra, nikt mi, nikt mi tam już nie wejdzie na pewno. E, tutaj mamy trzy w sumie mm, karnistry.
Ja wywaliłem sobie gdzieś ten...
Czekaj, to jest jeden, drugi, cztery są nawet, cholera. To czekaj, to może jakoś lepiej to wykorzystać. Jedno dam przed drzwi, żeby jakoś dało się to zahaczyć. Może ich spłoną.
Ten... Tyle.
Czekaj, gdzieś tak będę miał na widoku to. Pyk. No, mniej więcej.
Może coś tu jeszcze znajdę.
To się turla. A ja, o, tam jest kolejne. Dobra, minutka i odpalam.
To ja kliknę już.
Dobra, jak tam jesteś, to zaraz. Tylko mów kiedy.
To kiedy mam klikać?
Czekaj, tu mam wszystko, czy wszystko ustawione? Chwilka to.
Masz pikającą bombę?
A, widzisz, nie mam.
No właśnie.
Cyk, dobra. Moment, teraz tylko ja to wszystko zbiorę swoje E Q potrzebne. Ty też masz pikającą?
Tak, tak, tak.
Dobra, boty to jakoś sobie dają rady.
Kurde, wywaliłem to.
To zawsze problem z ucieczką, z dojściem do tego, do amunicji, no ale cóż. Let's do this!
Okay.
Dawaj. Dawaj mi ich tu.
Wziąłem jeszcze, podpaliłem ten.
Zapraszam. Fuck, wyjdź tam, wyjdź tam. Yeah.
Chodzę.
Siema, wchodzę. O, jak się przedarł.
<laughs> Dzień dobry.
Jest takie gówno. Dobra, posunąć się, wbijaj do góry. Wbijaj tylko mnie.
To jestem.
Jeszcze tego nie podpalaj, spok. Ej, tamtego wsysa, tamtego wsysa, cholera jasna.
Dobra, idę. Coś mnie kurde...
Come on, come on, come on, come on, na pozycję. Ach.
Ej, coś tu się pali czy coś, bo cały czas mam obrażenia na sobie.
No pali się, pali.
To ja nie widziałem ognia.
Aha.
Mi się zburzyło chyba.
Kurwa mać, kto to podpalił więcej? No to teraz ja nadpłynę. Co za debile to ogarnęli teraz.
Ja mam coś zbugowane, bo nie pokazuję ognia na razie. Ej, tu jest taki ten.
No dobra. Ej, bo tu masz za sobą chargera.
Ja mam na sobie kurde chargera.
No jestem za tobą to. No.
Ładujecie.
Come on.
Otrzymywanie pomocy, spoko.
Tam jakoś jeszcze przymierz. Za minut nie sprawiać problem.
Ja się leczę.
Come on, come on, come on. Ja cię osłaniam.
Ok, już. Jeszcze reload. Czekaj, bo Elisa coś złapało.
A, czekaj, czekaj, ten, ten temat, ten temat znowu problem.
No już uratowałem go.
Dobra, dobra. Dobra, wbijam na górę do ciebie. Posuń tam do tyłu.
Boomer.
Mhm, mhm. Okej, mamy minutę czterdzieści sześć. W połowie drogi jesteśmy.
Jak, jak tam masz ammo?
Właśnie słabo. Teraz powinniśmy, teraz, teraz powinniśmy pobiec, ale czekaj, uleczę się.
Ja mam dwieście dwadzieścia pięć.
Chociaż tyle zdążę. Ej, ej, ej! O, całe szczęście.
No już. Teraz ja, teraz ja, ej, ej, ej.
Fuck, no nie, no nie!
Dobra, jest, ktoś mnie uratował.
Cholera, uleczyć w końcu. Dobra, jest. No posuń się, posuń się. O, fuck. O, dobra, wszystko w niego, wszystko w niego. Kamień rzuca, uwaga.
Zostałem na ryj.
Dobra, ja dostaję pierdziel pierwszy. Shit!
To jest stary, na, za nim stary głody.
Jestem pod nim, cholera, zabił mnie. Ale żyję!
Podnoszę się.
Otrzymywanie pomocy od Daniel. Nie, nie, czekaj, naćpam się.
Jest. Boomer.
Okej, żyjemy. Ale jest słabo za moc. Ja muszę biec po ammo, stary.
Tu jest Hunter, stary, tam jest coś.
Dobra, uciekaj stamtąd.
I walę pikającą.
Tak, tak, właśnie, cholera.
Ej, smoker, smoker!
No dobra, to już siadł na mnie. Cholera. No cóż.
Dobra, żyję.
Powiedzieć... Tak? Ej, to... Żyjecie, o, nieźle. Byś mógł troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę mnie. Szybko, szybko!
No ładuję, kurwa.
Ja pier... Ja, jaki fuks. Mam tak mało życia, stary.
I ammo mi się skończyło, jeszcze boomer się na nie wyżygał, no świetnie. Leżę.
Widzę, ale nie, nie mogę nic zrobić. Aha, no jasne.
Jeszcze Charger.
A może pobijemy rekord, patrz.
Czekaj, nie, nie ma szans.
O.
Cholera, ale dobrze było.
trzy trzydzieści trzy.
W każdym razie ja mam rekord prawie pięć minut. I teraz drużynowy. Czy drużynowy mamy trzy czterdzieści dziewięć. No to co, jeszcze raz, nie?
No.
Yy, dla odmiany, co jeszcze w ogóle nie byliśmy tam, na końcowym budynku.
Dobra.
Dobra, zapraszamy naszych widzów do ostatniego budynku.
<coughs>
Aha.
No.
Próbowałeś się ze mną skomunikować?
Tak. Wiesz, jak tak to bywa, tak. No.
Tak, tak, tak.
Tacy kosmici są tak.
Rzucaj, no.
Jep. Myślałem, że go wybuchnę. I jak do tego?
Czy będę tam podrzucał? Tak, tak, do tego ostatniego.
Jones?
Spróbujemy, do trzech razy sztuka.
Bo tu są, bo tu plecy widać strasznie i tu boki można chodzić.
No wiem, wiem. Spróbujemy. Amran, nie pierdziel. Dobra, ustawiaj, ci tam będę wrzucał. Lecę po resztę.
Tutaj trzeba ładnie tyły zategować.
Jest. Ja mam czujnik znajdowania benzyny. Wiesz, budowałem sobie.
Trzeba tutaj jakoś postać, tak żeby był widok z tego.
No dobra, ja ci tam będę wrzucał wszystko w każdym razie. Idę na łowy.
Tam tutaj na, na, na środeczek.
Jedno, dobra jest.
No chyba wsio.
Na dach. Yeah. Dobra, leci benzyna raz. Gdzie tu jest jeszcze coś? Jest kolejna. Dobra, przynoszę ci jeszcze jedną i myślę, że wystarczy, co?
No, luz.
O, to jakiś Tutaj leży.
O, postaw się.
Trofea.
Chcę to dać tak, żeby ten, żeby stało na oknie, ale się chyba nie da.
Mhm. No, ciężko to ustawić. Um, tu nie ma.
O, stoi, patrz!
Czekaj, to czekaj, to ja... Tak jest git. Czekaj, czy tutaj można rozbić okno? Czekaj, sprawdzę. I... Nie da się, dobra.
<laughs> Jaki fail.
<laughs> Się odbiło. Dobra, jest. Kto? Ja idę odpalić. Piekający jest?
Dobra.
Wszystko masz?
No, mam.
Okej, no to się przygotuj na rzeźnię. To będziemy atakowani z każdej strony. W razie czego, jeśli będzie krytyczna sytuacja, będzie brakowało ammo, to na pałę tutaj lecimy.
No. Na pałę z maczetą. Masz broń ten, y, ten?
Właśnie nie ma maczety.
Bez ammo? Powiedz.
To nie wiem, gdzie to jest właśnie jakaś.
Tak jak się wchodzi do tego domku na pierwszej stronie, na pierwszym, za pierwszym razem. O właśnie, tutaj chodź ze mną. Jesteś?
Gdzie ty jesteś? A to jesteś, dobra.
Tu do góry masz. Tu masz siekierę.
O, a nie, siekiera sobie zdetna, no ale dobra, niech będzie.
To, to ja ci dam, to sobie weź maczetę, sobie wezmę siekierę.
Nie, dobra, dobra, jest dobrze.
Weapons over here.
Mhm.
Mm-hmm. Dobra. Jest pozycja?
Mhm.
No to jazda. Jeden bot ze mną przyszedł. Come on, come on, come on, come on. Szybko, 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 szybko. A, LOL, co to było?
Jeb! Jeb, na mnie Hunter już.
No kurwa, kto to podpalił? Come on, do środka. O stary, jak to jest ciężko. Nie wiedziałem, że aż tak z tyłu takie wejście jest normalne.
No widzisz to? No.
O cholera. Dobra, spoko, na razie w miarę ogarniamy.
Jak lecą. To chytają w pałę.
Ale trzeba kontrolować to tylne wyjście.
No, tyle trzeba strasznie kontrolować.
Swat!
Jaki ninja. O, idzie coś, coś.
Fuck. Czekaj, ten zjeżdżę, zjeżdżę. Okej.
Ej, coś tam, ej, coś tam jest, Jackie.
LOL, to szybciej.
Jak stary on tu wbił?
Nie mam pojęcia. O, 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 o.
No, no to fajnie.
O, o, o. Postaram się uciec, postaram się uciec.
Ja leżę, ja...
Ale mi jebnął. Się rozbiłem o ścianę.
No ja, le, ja już leżę.
W ogóle sobie wyszedł. Jak mi zajebał, stary.
O dobra, otrzymywanie pomocy.
Stary. Help. What the fuck? Come on, come on.
Pikają co. Ja się leczę.
O, jest, zajebiście zrobiliście. Nie damy im tego domu. Nice.
Jak tu rozsadziło.
Dobra, minuta, prawie czterdzieści. Tyły czyste.
Jackie.
Mów, jak będzie problem. Ej, chyba na to wysiądzie zaraz.
Właśnie nie chcę, żeby on mi siadł.
O, na mnie się. Dobra, jest. Nieźle. Ja się leczę, ja się leczę.
Boomer.
Póki jeszcze mogę. czterdzieści jeden H P. Leczenie ran. Moi kochani, leczyliśmy teraz rany. Dobra, to ja tam tego zjedzę trzeba zajebać jak najszybciej najlepiej.
Oh. Ja tu obstawiam tył na razie.
Dobra. Dobra, dobra, to ty się tym zajmij. A ja tam ogarniam z dwoma ziomkami przód. O, wow, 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 tego troszeczkę dużo jest.
Żygająca.
Czekaj, stanę tutaj razem z tobą. Kurwa,
Ej, Hunt, coś tu wbiło. Właśnie.
nie widzę.
Charger, Hunter, nie wiem. To, to takie duże.
Czekaj. Podpal, podpal jest. Latarki, latarki. O, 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 o. Patrz, patrz, on siedzi, stary, ogarnij go.
Wiem, widziałem właśnie. Dobra, jestem w żygach, ja nic nie widzę.
Zajebać, zajebać, zajebać. Ten do niego jeszcze podbiegł.
No nie widzę, stary, gdzie biegam, stary, tylko widzę, że mam coś przed sobą, to ładuję z miecza.
<laughs> Ładuje z miecza. Tekst.
Dobra, już jestem normalny.
Dobra, preferuję biec po ammo. Mimo wszystko.
Dobra.
Aha. Hunter na schodach. Dobra, ej, ej, zgarnia mnie.
Dobra, idę, no stary, nie mogę.
Ale słabo to zrobiłem. Nie. Jest, jest, zajebiście.
Ej, patrz, tu jest, stary.
Dobra, już, już po robocie.
Czekaj, jest jeszcze Elis.
Ty też leżysz?
No.
Ohoho, ale nie fajnie. Wyżej do niego, wyżej, wyżej. A, jeszcze Elis, może Elis nas ocali. Ale jesteśmy bliskiej rekordu.
Ładuj.
Jeszcze troszeczkę dziewczyn, Elis, troszeczkę kurna, ruszyło chociaż. A, o, fuck.
Elis dostaje po ryju.
Nie.
trzy trzydzieści dwa.
Jaki nie wypał.
Uff.
Dobra, według mnie powinniśmy kończyć.
No.
Do usłyszenia wkrótce. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
No i papatki.
Do zobaczenia.